Więc tak, zwykłe giery takie. No. Dzięki. Lecimy. Czempionka trzeba wbić. Jedna osoba, nice. Nie no, trzeba czempionka wbić. Nie no, Ksawik. Ale znowu XD. No, siema, siema. Coś ryba ma do zaoferowania. Chyba to jest arena. Nie mam punktów w ogóle. A, no to sobie pozbierałem. Mam nadzieję, że będziecie ze mną, jak będę wbijał tego championa. No, nie championa, nie, no ale spróbuję, może championa się uda, ale nie dziś na pewno. Championa nie uda się dziś na pewno. Bardziej bym oczekiwał kiedy indziej. Co ja odwaliłem w tej chwili? XD. Trzeba się skupić trochę. Jutro o której mógłbyś grać i pograć ze mną na arenie? Daj subika najpierw, to pogadamy wtedy, okej? Byku? Ja cię proszę tylko o zostawienia suba i łapki w górę. Ja ci zaraz powiem. Wiesz, byku? Jak mógłbyś tam szczelić subika? Lecimy po 2K. Milos. Aha. Już Milos dałeś? To ja ci powiem wtedy. No ja jestem tutaj. Właśnie, no to sobie pograłem właśnie. Ok. Dałeś? Naprawdę? Siema. Jaki odcinek moich? Chłopca mnie wyzywa, nice. Ci powiem. I od niego łapka w dół, dzięki. Ci powiem. No, jutro zagram mordo. Na pewno. No, na razie ich masz tak. No, święta ci dałem prezencik taki fajny. Na razie mucik.
Wiadomo chyba za co. Nie trzeba się kłócić. Sawik, bo chyba nie przyszły powiadomienia i dużo osób ma teraz live'a i inni. No na pewno ktoś ma. No patrz. Jakoś o tej godzinie nikt raczej nie gra. O, dużo osób ogląda i... No, ale większość osób wbija właśnie tak rano u mnie, wiesz? Wcześniej było chyba z 12 osób. Był live. Aha, tak. Sprawdzałem. Gram arenę, zapomniałem. Nie no, wbiję za dwa koła subów, ale nie w tym roku na pewno. Znaczy, następnym raczej powinienem wbić. Bo nagrywam na kanale codziennie. Customy. Gdzieś tu. Mam bardzo duże leczenie i zarąbiste to jest. O. Ej, on spadł. Aha, na górkę spadł. Ale trzeba podjechać. No co się bać. Nie. Ty gnoju! Nienawidzę cię. Ty pajacu głupi. Ale ham. No za to muszę cię zabić, byku. Jakiś spoceniec. O. Patrzcie dalej. Ej, nie na mnie, no ty pajacu głupi. Się leczę dużo. No ta gra jest do wyjebania. Nie gram w to. Ja pierdzielę, no. Kupić mi piłkarę, please. Nie mam wodolów. O Jezus. Aha. Chciałam opuścić rozgrywkę i nic z tego nie wyszło.
Ja dupa. Chyba kończę live'a, wiecie. Ja kończę live'a. Muszę się skupić, no. Może kiedy indziej. Nie, jutro będzie live albo dziś jeszcze wieczorem. Zobaczymy, wiecie. Ale jestem zmęczony, jeszcze muszę odcinek nagrać, wiecie. No, to trzymajcie się, dzięki.